Na kanale. Przywitaj się.
Dzień dobry, to ja.
I będziemy, tutaj jest dzisiaj skatepark. Tutaj jestem, no bardzo mało razy byłem i nie jeździłem. Dawaj, jedziesz, Stachu. Zobaczmy, jak jeździ se. Przeskocz! O, ale ładnie.
Filtrem ma brać, bo tylko są takie, nie ma bez.
No to weź. Albo maskoty się zapytaj, czy są.
To jest moja hulajnoga generalnie. Czekajcie. O. No nagrywamy cały czas. Zobaczcie, tutaj bardzo ładny skatepark jest.
Nagraj, gramy na ulega.
Dawaj. O.
Było bardzo blisko.
To wszystko się zarejestrowało. Jak oceniasz ten obiekt na skatepark Śrem?
Noga mnie boli.
Od tego obiektu?
Tak, zły jest.
Bardzo patrzę, to jest opuszczony kort tenisowy. O! Pokaż jeszcze, jakie triki umiesz. Zobaczcie, tutaj takie kwatery są. Ta jest taka też rampa, zjazd.
Którego kłotera mam zjechać?
<clears throat> A z którego chcesz? Z tego czy z tego?
Mogę z małego.
To jest pierwszy odcinek skateparka, raczej nie będzie dużo tych odcinków. Ponieważ tutaj nie jestem często. Zobaczcie. Też trochę pojeżdżę na mojej hulajnodze Oxelo, on ma taką samą. Oj, brawo.
Dobrze. Nie zrobiłeś. No, prawie udało ci się.
Ja spróbuję pod bęk dzisiaj podjechać.
Dobra, jest jeszcze Borsuk, przywitaj się.
Dzień dobry. Nie no, to znaczy siema, no kurde, na luzacka, nie?
No i zobaczcie, to jest... Borsuk, co będziesz dzisiaj robił?
Patrzcie, to jest najlepsze Decathlon, to jest po prostu BMX. Kurde, widać, że to jest oryginalny, nie?
Proszę nie hejtujcie.
Proszę, Decathlon, nie?
Proszę nie hejtujcie.
Decathlon najlepsza marka. Pozdrawiam Decathlon. Na pewno nie zapłacili mi za tą reklamę.
Proszę nie hejtujcie. Nie hejtujcie, błagam.
Więc dobry rower.
Piszcie wiadomości. No, prywatne, jak da się na YouTubie. Ale nie hejtujcie, okej?
No nie hejtujcie, bo ja nie mam takich pieniędzy, nie?
No to jest BMX dla początkujących. Ale masz z tyłu fajną oponę.
No, Kenda. Tu mi tutaj zapłacili za reklamowanie, więc tutaj Kendy są najlepsze, no przecież.
Nowa. Nagrywam.
Lecisz.
Nagraj z tamtej strony, jak będę skakał.
Dobrze. Jeden, nagrywać. Tutaj? Dawaj! Dawaj.
Tak samo kurwa tak jak na żwirce, że spierdalałeś i krzyczałeś mama. Bo jeszcze pamiętam.
Dawaj. Przeskoczyłeś całe. No.
Ej, Stachu, ja będę chciał podjechać pod bęk.
Tutaj też są inne osoby.
Ja spróbuję pod bęk podjechać. Dzień dobry.
Pokaż, Borsuk, jakieś triki na tym BMX-ie. Dobrze. Co skaczesz?
To co Stachu?
Dobrze, to idę już nagrywać.
Dobra, Grzesiu, nie nagrywamy.
Zaraz, tylko czekaj, Borsuka nagram i koniec odcinka. Pierwszego odcinka Skateparku. Słabo, dobra.
Lepsze nogi ustaw.
Dziękuję za oglądanie i cześć.